Dzień dobry Państwu, witam w swoim kolejnym filmie dzisiejszego wieczora, w którym to pójdziemy do beletrystyki historycznej tym razem, ale nie takiej masowej, jakby się wydawało. Co prawda sprzedaje się ona w dość znacznych nakładach na całym świecie, albowiem pan Bernard Cornwell jest bardzo dobrym pisarzem, umie trzymać napięcie, jeszcze żyjący trzeba dodać, pisarz umie trzymać napięcie u czytelnika oraz przytaczać ciekawą fabułę, umiejętnie mieszać e, fikcję e, w historyczne realia. Czasami nawet jak zmieni pewne małe historyczne realia, jak to sam mówi, dla potrzeb narracyjnych, to potem w posłowiu o tym e, wylewnie pisze i wszystko tłumaczy, żeby jednak e, przedstawienie historii w jego dziele dla czytelnika nie ucierpiało. Pan Bernard w pewnym momencie, jak sam mówi, zaczął grzebać w genealogii swojej rodziny i napisał sagę, przetłumaczoną też już pierwszy tom około dziesięć lat temu na polski, Wojny Wikingów o Utredzie z Babenburga. Autor mówi, że w jakimś tam sensie jest to pierwowzór jego przodka z przełomu wczesnego i pełnego średniowiecza, około jedenastego wieku. Tam oczywiście w tych powieściach go trochę ubarwił, ale to już mniejsza o to, rodzinne koligacje autora. To już zostawmy jemu. Mi chodzi o to, że ta seria mi się bardzo podoba, Wojny Wikingów. Pierwsza część e, ma tytuł e, właśnie e, Płonące Królestwo. I jest to e, opowieść o tym, jak król Anglosasów, jednego z państw Anglosasów, e, Alfred, później zwany Wielkim, ale na razie wielki to on nie jest, on walczy o swoją wielkość, e, zmaga się z najazdem Duńczyków, znanych obecnie pod nazwą Wikingów. Jest to nazwa ogólna wzi- wzięta z nazwy rajdu, jaki ci Skandynawowie często urządzali w celach handlowych bądź łupieszczych, bądź jednych i drugich. Zależy, jak silny był przeciwnik, to raz oni byli kupcami, a raz byli łupieżcami. Byli to wielozadaniowi e, kolesie. Pan Cornwell właśnie opisuje w tej serii zmagania Alfreda i jego narodu z wikingami. I jest to bardzo ciekawy opis, gdyż jest on zrobiony na zasadzie zderzenia cywilizacji łacińskiej, chrześcijańskiej, która się wtedy już dobrze wykształciła, z cywilizacją staroskandynawską. I jest to podkreślone, napisane z dużą dozą humoru, realistyczne opisy, szybka akcja, bardzo ciekawa powieść. Polecam całą serię Wojny Wikingów, Bernard Cornwell, przetłumaczone na nasz język. Tłumaczenie, jak sprawdzałem, jest całkiem dobre, gdyż do oryginałów też mam dostęp. Warto sobie poczytać, albo w oryginale, albo po polsku.
Albo jedno i drugie, jak ktoś lubi, żeby sobie poćwiczyć płynność w obu językach. Polecam. Bernard Cornwell, Przygody Uhtredda, Wojny Wikingów. Ostatnio chyba jakiś serial z tego też zrobili filmowy, ale ja zawsze uważam, że książka jest lepsza od filmu, chociaż są wyjątki, które potwierdzają tą regułę, ale ta książka do tego nie należy. Jestem tego pewien, mimo że filmu nie oglądałem, ponieważ jest to książka tak dobra, że zapewne tak jest. Wszystkiego dobrego, miłego wieczoru. A, tytuł tej książki to jest Ostatnie Królestwo, przepraszam, Ostatnie Królestwo, właśnie. To jest właśnie tytuł pierwszej części serii. Ostatnie Królestwo, nie Płonące. Czwar- czwarta część ma tytuł Płonące Ziemia, ale z czasem do niej dojdziemy. Tak to jest, jak czasami lata, latają różne rzeczy w głowie. Tak samo jak moja ręka polatała, to dzisiaj było trochę ekspresywnie. Pozdrawiam Państwa, wszystkiego dobrego życzę, miłej nocy.